W naszych wiadomościach między innymi o zaproszeniu na diecezjalną pielgrzymkę do Częstochowy, również o pieszej pielgrzymce dekanatu kęckiego, także o złotym jubileuszu kapłaństwa znanego księdza z Bielska-Białej, a również będzie o otwarciu pomnika hospicjum w Oświęcimiu. Piesza pielgrzymka to okazja do pogłębienia wiary, szkoła miłości bliźniego, wytrwałości i gościnności, napisał biskup Tadeusz Rakoczy w specjalnym liście zapraszającym wiernych do uczestnictwa w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. Bielsko-żywieccy pątnicy po raz dwudziesty pierwszy wyruszą z Sanktuarium Matki Bożej Bolesnej w Hałcnowie szóstego sierpnia. Poszczególne grupy wyjdą też z Andrychowa, Cieszyna, Czechowic-Dziedzic i Oświęcimia, a końcem sierpnia z Żywca. Ordynariusz przypomniał, że czas pielgrzymowania to swoistego rodzaju rekolekcje w drodze, wypełnione modlitwą, refleksją, śpiewem, radością i zmęczeniem dzielonymi ze współbraćmi pielgrzymowania, a również z mieszkańcami przemierzanych wsi i miast i tymi, którzy udzielają gościny. Jest to więc okazja do pogłębienia swojej wiary i życia modlitwy, szkoła miłości bliźniego, wytrwałości i gościnności, również okazja rozwiązywania swoich problemów życiowych, zwłaszcza w rozmowie z kapłanem czy pełnym spojrzenia wiary współbliźnim. Ponadto szkoła patriotyzmu, podziwiania i umiłowania piękna naszej ojczystej ziemi, napisał biskup, przypominając, że tematem głównym tegorocznej pielgrzymki będzie hasło roku liturgicznego Kościół naszym domem. Aby dotrzeć do Częstochowy, bielsko-żywieccy pielgrzymi w ciągu sześciu dni pokonają sto siedemdziesiąt kilometrów. A skoro jesteśmy przy temacie pielgrzymek, około stu pięćdziesięciu pielgrzymów wyruszyło dwudziestego drugiego czerwca w trzydziestej pierwszej pielgrzymce dekanatu kęckiego do Sanktuarium Matki Bożej Kalwaryjskiej. Poszczególne grupy z trzynastu dekanalnych parafii spotkały się w Porąbce, gdzie msza święta zainaugurowała około pięćdziesięciokilometrową wędrówkę wśród beskidzkich krajobrazów. Hasłem tegorocznej pielgrzymki było hasło roku liturgicznego Kościół naszym domem. Główny przewodnik pielgrzymki ksiądz Marcin Mędrzak z parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Porąbce zwraca uwagę, że w dawnych latach pątnicze wędrowanie do Kalwarii trwało trzy dni.
Bo ta pielgrzymka ma taki inny wymiar. Ta częstochowska to są rzeczywiście takie pełne jak gdyby rekolekcje w drodze, jest to każdego dnia rozważanie, może jakiś inny temat. Natomiast tutaj ta pielgrzymka jest bardzo skondensowana, bo my wychodzimy właściwie w piątek, w sobotę już jesteśmy w Kalwarii. To jest jak gdyby taki czas w pigułce.
Ksiądz Zygmunt Mizia, wikariusz parafii pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Kętach, podczas liturgii inaugurującej pielgrzymkę wezwał uczestników, głównie młodych ludzi, do radykalizmu ewangelicznego.
Natomiast chodzi o to, żebyśmy nie starali się być minimalnie, znaczy, że tak jesteśmy, nie jesteśmy. Czyli jestem w kościele, ale nie jestem. Moje myśli są z tymi, którzy mieli iść, a nie idą. Moje myśli są z tymi sprawami, które gdzieś tam są.
Nic tam za kościołem, to wszystko ma zostać tutaj. A potem mamy wszystko zabrać ze sobą do plecaka i przez te dwa dni będzie ciężko, nie ma co ukrywać. <laughs> Będzie ciężej, jak w tym plecaku jeszcze będziemy mieć więcej tych spraw i intencji, o których mówił ksiądz, ale to po to jest.
Pielgrzymi pierwszego dnia dotarli do parafii w Rzykach, gdzie zaplanowano nocleg. Następnego dnia przez Ponikiew, Łękawicę, Sułkowice doszli do Kalwarii. Trasa, która liczyła kilkadziesiąt kilometrów, wiodła malowniczymi drogami górskimi. Pielgrzymkę zakończył, zakończyła sobotnia Eucharystia i modlitwa przed wizerunkiem Matki Bożej Kalwaryjskiej. Pomysłodawcą pielgrzymek dekanatu kęckiego do Kalwarii Zebrzydowskiej był ksiądz Andrzej Błaszkiewicz z Suchej Beskidzkiej, obecnie misjonarz w jednej z parafii w Hongkongu. Jubileusz pięćdziesięciolecia kapłaństwa świętował dwudziestego czwartego czerwca jeden z najbardziej znanych księży diecezji bielsko-żywieckiej, ksiądz prałat Józef Szczypta, twórca parafii i budowniczy kościoła na osiedlu Złote Łany w Bielsku Białej. Uroczystą Eucharystię w bielskim kościele pod wezwaniem świętego Józefa odprawił biskup Tadeusz Rakoczy. Na początku liturgii odczytano list gratulacyjny ze Stolicy Apostolskiej dla księdza Szczypty z okazji jego złotego jubileuszu kapłańskiego. Ksiądz Szczypta należy do pierwszej grupy kapłanów, których posługa była w sposób szczególny związana z błogosławionym Janem Pawłem drugim. Kapłańskich święceń udzielił jubilatowi siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku wówczas młody biskup, wikariusz kapitulny Karol Wojtyła, który zastąpił w tej posłudze po raz pierwszy arcybiskupa Eugeniusza Baziaka, zmarłego nagle dwa dni wcześniej w Warszawie. W homilii biskup Rakoczy przypomniał, że ksiądz Szczypta na polecenie kardynała Wojtyły osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku przeniósł do wyodrębnionego z parafii Opatrzności Bożej w Bielsku Białej ośrodka duszpasterskiego na Złotych Łanach, a od dwudziestego dziewiątego września do pierwszego października siedemdziesiątego ósmego roku kardynał Wojtyła przyjechał na wizytację parafii świętego Józefa na Złotych Łanach. Wspólnota ta nie miała wówczas nawet własnej kaplicy. Była to jego ostatnia wizytacja kanoniczna przed wylotem do Rzymu na konklawę i wyborem na papieża. Biskup Rakoczy podkreślał, że Jan Paweł drugi dobrze pamiętał o tamtej wizytacji i gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku podczas przejazdu przez diecezję bielsko-żywiecką dostrzegł kościół świętego Józefa, chciał go natychmiast odwiedzić.
Podziwiam tylko właśnie tych ludzi, którzy, którzy ze mną szli i narażali się na różne przykrości, a nieraz wyrzucenie z pracy. Ale dzięki temu zdobyli plac, wybudowaliśmy. Teraz się cieszę każdemu, kto przychodzi do nas. No i chcemy zrobić jak najwięcej dobra dla ludzi.
Marzenia na następne pięćdziesiąt lat?
Marzeń nie ma. Myślę tylko o czyśćcu, o niebie.
I o piekle, daj Boże, bym się tam nie dostał, nic poza tym.
Ksiądz prałat Józef Szczypta jest od trzydziestu sześciu lat proboszczem parafii świętego Józefa na Złotych Łanach. Pełni funkcję dziekana dekanatu Bielsko-Biała trzy. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w Załucznem na Podhalu. Kończył liceum w Nowym Targu. Duży wpływ na jego kapłańskie powołanie miał nieżyjący już ksiądz Stanisław Bal, katecheta. Po seminarium trafił jako wikariusz do parafii Niegowić, czyli do tej samej wspólnoty, w której pracował przez rok ksiądz Karol Wojtyła. Następnie pracował w Dąbrowie Narodowej, Andrychowie i Krakowie Salwatorze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku na polecenie kardynała Wojtyły podjął się budowy parafii i kościoła na bielskim osiedlu Złote Łany. Zezwolenie na budowę kościoła władze wojewódzkie wydały dopiero po stu dwudziestu czterech delegacjach parafian do różnych szczebli administracji publicznej. Ksiądz Szczypta podkreśla, że podziwia ludzi, którzy wspólnie z nim narażali się na przeróżne szykany i kary, starając się wznieść świątynię na Złotych Łanach.
W drodze ze Skoczowa do Bielska Białej pokazałem z samochodu papieżowi kościół na Złotych Łanach. Mówię mu, Ojcze Święty, tam w tym kierunku są Złote Łany. To Ojciec Święty zerwał się z miejsca i mówi, jedziemy tam. Niestety tego życzenia nie udało się wówczas zrealizować.
Na jednej z audiencji Jan Paweł drugi, wspominając swą ostatnią wizytację biskupią w Polsce, zauważał, że przez Złote Łany spóźniłby się na konklawę. W Oświęcimiu otwarto dwudziestego pierwszego czerwca oficjalnie działalność pomnika hospicjum, pierwszego w mieście i powiecie stacjonarnego hospicjum zbudowanego jako hołd dla ludzi, którzy ratowali więźniów K L Auschwitz-Birkenau. Pomysłodawcy przedsięwzięcia to byli więźniowie niemieckiego obozu zagłady, którzy nigdy nie zapomnieli, że często tylko dzięki pomocy Oświęcimian przeżyli wojnę. Czołowym inicjatorem budowy hospicjum jest aktor, reżyser i pisarz August Kowalczyk, były więzień K L Auschwitz, przewodniczący Rady Fundacji Pomnik Hospicjum. Witając zaproszonych gości, wśród których byli między innymi ministrowie zdrowia Polski i Niemiec, dyplomaci, przedstawiciele władz samorządowych i miejskich, Kowalczyk recytował wiersz nawiązujący do bolesnych wspomnień obozowych. Hospicjum funkcjonuje już od początku tego roku. Kontrakt z Narodowym Funduszem Zdrowia obejmuje na razie dwadzieścia łóżek. Chorymi w hospicjum opiekuje się kilkanaście osób, lekarze, psychologowie i fizjoterapeuci oraz pielęgniarki. Koszt budowy całego obiektu to ponad trzy miliony złotych, z czego prawie dwa miliony stanowiły środki unijne, około miliona środki własne, a prawie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych wyłożył na ten cel budżet państwa. Do pokrycia wkładu własnego wykorzystano środki przekazane przez wojewodę małopolskiego, rządy Japonii, Włoch, Szwajcarii, Niemiec oraz szereg instytucji i osób prywatnych. Z podarowanych pieniędzy zakupiono też sprzęt specjalistyczny dla hospicjum. Akt erekcyjny pod budowę oświęcimskiego hospicjum wmurowano dwudziestego siódmego stycznia dwutysięcznego roku w pięćdziesiątą piątą rocznicę oswobodzenia niemieckiego hitlerowskiego obozu Auschwitz-Birkenau.
Patronat nad Fundacją Pomnika Hospicjum przyjął, a także został honorowym członkiem Rady Fundacji między innymi metropolita krakowski kardynał Stanisław Dziwisz. To środowisko hiszpańskich artystów z siedemnastego wieku odegrało wyjątkową rolę w utrwaleniu ikonograficznego kanonu prezentacji tajemnicy o niepokalanym poczęciu, podkreśla ksiądz profesor Andrzej Witko z Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła drugiego w Krakowie. Ten teolog duchowości i historyk sztuki wygłosił osiemnastego czerwca w Bielsku Białej specjalny wykład dla twórców i artystów poświęcony tajemnicy niepokalanego poczęcia w sztuce. Ksiądz profesor wyjaśniał, że wiek siedemnasty w Hiszpanii był czasem najbardziej znaczącego rozwoju kultu niepokalanego poczęcia, zarówno na płaszczyźnie teologicznej, jak i artystycznej. Duchowny przedstawił kolejne etapy ewolucji ikonografii niepokalanego poczęcia na przykładzie konkretnych obrazów i rzeźb. Wykładowca zwracał też uwagę, że to wizja opisana w Apokalipsie świętego Jana, opowiadająca o niewieście odzianej w słońce z księżycem pod stopami w koronie z dwunastu gwiazd, miała największy wpływ na kształtowanie się ikonografii przedstawienia Niepokalanej.
Kolejne przedstawienie, które było następnym ogniwem w utrwaleniu kanonu ikonografii Niepokalanego Poczęcia, odnosiło się do wątku Apokalipsy świętego Jana Apostoła. To był bardzo ważny punkt przełomowy w poszukiwaniach teologicznych, kiedy rozdział dwunasty z Apokalipsy świętego Jana, gdzie opisana jest niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami i smok, który jest ucieleśnieniem zła, zaatakował Niepokalaną, aby zniszczyć jej dziecko, czyli zniszczyć jej dzieło.
Pochodzący z krakowskich Łagiewnik ksiądz profesor Andrzej Witko, doktor habilitowany nauk humanistycznych, doktor teologii duchowości, członek Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych San Telmo w Hiszpanii, Rady Naukowej Instytutu Sztuki P A N, Komisji Historii Sztuki Polskiej Akademii Umiejętności, napisał ponad trzydzieści książek wydanych w Polsce, Niemczech, Austrii, Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, Włoszech, Irlandii i na Słowacji. Prace czterdziestosześcioletniego duchownego poświęcone są problematyce Bożego Miłosierdzia, historii, kultury i sztuki. Jest laureatem pierwszej nagrody w ogólnopolskim konkursie krasomówczym nagrody imienia księdza Szczęsnego Detloffa. W niedzielę siedemnastego czerwca dotychczasowy proboszcz i kustosz Sanktuarium Maryjnego w Rychwałdzie, ojciec Radosław Kramarski, odprawił mszę świętą dziękczynną za dziesięć lat posługiwania w tym ważnym dla całej diecezji miejscu. Było to jednocześnie pożegnanie franciszkanina z całą wspólnotą parafialną. Zakonnik pracować będzie jako przełożony klasztoru i proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Antoniego w Dąbrowie Górniczej. Niedzielną liturgię w Rychwałdzie koncelebrowało kilku księży. Na następne czterolecie nowym gwardianem i proboszczem w Rychwałdzie został wybrany ojciec Bogdan Kocańda, który dotychczas pełnił funkcję dyrektora Franciszkańskiego Domu Formacyjno-Edukacyjnego w Rychwałdzie.
Rozdzielne dotychczas stanowiska gwardiana i dyrektora domu edukacyjnego zostaną połączone i będzie sprawować je jedna osoba. A na koniec coś o sukcesach sportowych. Parafia pod wezwaniem świętego Mikołaja w Rychwałdzie zdobyła mistrzostwo w czwartych letnich finałach diecezji bielsko-żywieckiej Bosko Cup, pokonując w meczu finałowym na stadionie w Wapienicy zespół z Kończyc Małych pięć do jednego. Młodzi piłkarze z Rychwałdu zagrają z zespołem z Soli w meczu o Superpuchar Bosko Cup, który odbędzie się pod koniec sierpnia. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu. Na następne spotkanie z wiadomościami zapraszamy już za tydzień. Nie da się ukryć, że zbliżają się wakacje i to wielkimi krokami. My jednak nie próżnujemy i przygotowujemy dla Państwa nowe atrakcje. Oto fragment tych właśnie atrakcji. Ten niesamowity widok, który się tutaj rozpościera w dole, widzimy stare miasto Bielska Białej, wieżę kościoła Zbawiciela, luterańskiego kościoła, w dali wzgórze Trzy Lipki z charakterystycznym krzyżem. Znajdujemy się, można się domyślić, na wieży kościoła katedralnego świętego Mikołaja. Widok jest piękny, ale tak naprawdę najpiękniejsze rzeczy znajdują się sześćdziesiąt jeden metrów w dole, czyli w samym kościele, w samym, w samej świątyni świętego Mikołaja.